Akademię Piłkarską Stadionu Śląskiego wspiera firma Nice, producent automatyki do bram i rolet.
Oddaj zdrowie w dobre ręce.
Trudną wiosnę przechodzi drużyna Stadionu Śląskiego z rocznika dwa tysiące dwunastego. Zielonym wyjątkowo brakuje ostatnio równej formy i szczęścia w kolejnych ligowych starciach. O przełamanie tej passy chorzowianie w ostatnią niedzielę kwietnia zagrali na swoim boisku z rówieśnikami z Victorii Częstochowa. Już w drugiej minucie przyjezdni po raz pierwszy groźnie zaatakowali. Wychodzący z bramki stadionu Borys Stroka sfaulował Adriana Wachowicza. Goście mieli rzut wolny. Bramkarz zielonych musiał przez dwie minuty odpocząć. Między słupkami zmienił go Mikołaj Milbrandt, który po chwili miał okazję do pierwszej skutecznej interwencji. W jedenastej minucie po wrzucie z autu na uderzenie zdecydował się Robert Peca, no i sprawił tym trochę kłopotów bramkarzowi przyjezdnych. Po chwili gospodarze mieli drugą okazję na to, by objąć prowadzenie. Dobra akcja Marcela Zawiszy, zakończona celnym, ale obronionym uderzeniem Szymona Stachowiaka-Walczaka. Gospodarze coraz pewniej czuli się na boisku, ale w osiemnastej minucie popełnili błąd przy wyprowadzeniu piłki, który kosztował ich stratę pierwszego gola. Przejęta przez częstochowian piłka trafiła do Adriana Wachowicza, a ten otworzył rezultat meczu. Gospodarze musieli teraz dążyć do wyrównania i byli bliscy osiągnięcia celu w dwudziestej pierwszej minucie. Po rzucie rożnym głową uderzył Igor Korzeniewski, ale przyjezdnych uratował słupek. W dwudziestej piątej minucie groźnie skontrowali częstochowianie, najpierw jednak Stroka obronił strzał Tobiasza Krawczyka, a dobitka Dawida Pluty trafiła w plecy zawodnika Wiktorii. dwudziesta szósta minuta, podopieczni trenera Pawlika naciskali na rywala, ale piłka odbita od Marcela Zawiszy minęła bramkę Wiktorii. W dwudziestej ósmej minucie Zieloni popełnili drugi tego dnia kosztowny błąd, po którym stracili gola. Dawid Pluta obsłużył podaniem Adriana Wachowicza, a ten po raz drugi trafił do siatki i było dwa zero dla częstochowian. Chorzowianie nie zamierzali jednak rezygnować z walki o lepszy wynik. To zaskakujące i groźne uderzenie z dystansu autorstwa Marcela Zawiszy. Po drugiej stronie boiska w trzydziestej trzeciej minucie uderzył Filip Pepłowski, ale świetnie spisał się golkiper stadionu. Jeszcze przed przerwą przyjezdni mieli okazję na to, by zadać trzeci tego dnia cios, tym razem jednak upiekło się chorzowianom. Do przerwy wynik brzmiał dwa zero dla Wiktorii. Po zmianie strony gospodarze próbowali wziąć się do odrabiania strat, ale w czterdziestej drugiej minucie stracili piłkę w środku pola, co mogło przełożyć się na trafienie Kamila Przygody. Raz jeszcze jednak skuteczny był bramkarz stadionu. Dwie minuty później po wznowieniu gry przez Borysa Strokę przed szansą na gola stanął Szymon Stachowiak-Walczak, ale nie udało mu się wykorzystać okazji. pięćdziesiąta trzecia minuta, akcję swojego zespołu wyprowadza Filip Pepłowski, podaje w kierunku Juliana Minkiny. Minkina zagrywa przed bramkę, a tam na trzy zero wynik podwyższa Hubert Migoń. Goście byli teraz w bardzo dobrej sytuacji, Zieloni w poważnych kłopotach, zwłaszcza że częstochowianie oddali jeszcze jeden groźny strzał, teraz jednak skutecznie broni golkiper Zielonych.
Ale podopieczni trenera Michała Pawlika nie wywieszali białej flagi. Spore zamieszanie pod bramką Victorii Częstochowa. W końcu po uderzeniu Filipa Pilszczka wybronili się goście. sześćdziesiąta ósma minuta, sprawną akcję wyprowadzają chorzowianie, dośrodkowuje Tymoteusz Mucy, spory bałagan w polu karnym Częstochowian, wreszcie błąd bramkarza gości wykorzystuje Adrian Dyrda, no i robi się jeden do trzech. Częstochowianie próbują błyskawicznie znów powiększyć swoją przewagę, przegrywa pojedynek z bramkarzem stadionu Adrian Wachowicz, później obija słupek, arbiter uznał, że golkiper zielonych faulował i dyktuje rzut karny dla gości. Z karnego uderzał Adrian Wachowicz, ale górą w tym pojedynku Mikołaj Milbrandt ciągle, więc wynik jeden do trzech. Ciągle gospodarze mogli wierzyć w odwrócenie losów meczu. siedemdziesiąta trzecia minuta, teraz błąd popełnia defensywa gości. Piłka trafiła pod nogi Marcela Zawiszy. Zawisza pokonuje bramkarza gości i wynik brzmi dwa do trzech na nieco ponad pięć minut przed zakończeniem meczu. Chorzowianie chcieli ratować punkty, goście groźnie kontrowali. To jedna z takich sytuacji. Końcówka meczu i słupek obity przez Adriana Wachowicza. osiemdziesiąta minuta to z kolei bardzo sprawny atak, po którym minimalnie myli się Marcel Zawisza. Wynik tego emocjonującego spotkania już się nie zmienił. Stadion Śląski Chorzów przegrał na swoim boisku z Victorią Częstochowa dwa do trzech.
Cel był taki, żeby, żeby dzisiaj z Wiktorią wygrać. No, nie ukrywam, że mieliśmy trudniejsze mecze w sezonie. No, wiadomo, zespół fizyczny, grający długą piłkę, musieliśmy na to reagować, ale niepotrzebne, no uważam, że trzy błędy, które spowodowały, że przeciwnik zdobył bramkę. Ciężko zareagować, jak podajesz piłkę prosto pod nogi przeciwnika i później musisz się z tego wybronić, więc te bramki wpadły. Pierwszą połowę przespaliśmy fizycznie, graliśmy troszeczkę delikatniej. W drugiej połowie jestem bardzo zadowolony z zespołu za zaangażowanie. Mm, ale tak na spokojnie trzeba powiedzieć sobie, że bardzo ciężko, żeby ta piłka wpadła do siatki. Te dwie bramki to jest za mało. Sytuacji było bardzo dużo. Chłopcy tak naprawdę oddali wszystko, co mogli, no biegali przez osiemdziesiąt minut. Cieszę się, że każdy, kto wchodził, nie był obrażony, tylko po prostu grał. I to chyba było dla nich najważniejsze, no ale bramka jest dalej zaczarowana. E, ilość sytuacji, którą w tym meczu stworzyliśmy, no to, to dwie bramki to za mało. Tabela, wiadomo, weryfikuje, wynik wynikiem, perspektywa rozwoju jest dla nas najważniejsza. Tak naprawdę mamy półtorej miesiąca, żeby przygotować się do piłki jedenastoosobowej. Już poczyniliśmy kroki, żeby ci chłopcy w tym środowisku po prostu czuli się lepiej. No, dla mnie priorytetem jest to, żeby oni cieszyli się z gry w piłkę. Uważam, że w drugiej połowie to było, ale nie zasługują na to, żeby przegrywać te mecze, bo naprawdę nie są słabsi. Brakuje im po prostu w wielu sytuacjach szczęścia. Uważam, że w niektórych momentach jesteśmy lepsi. Chcemy grać w piłkę, to najważniejsze, chcemy się rozwijać. Perspektywa kolejnych miesięcy to myślę, że taka spokojna głowa i walka. Może w końcu te bramki zaczną padać. Uważam, że po prostu może być tylko lepiej, ale musimy pracować też z chłopakami nad tym, żeby wierzyć w to, że może być lepiej, no bo to jest chyba najważniejsze.